Pierwsza rybka dzisiaj. Pod skale, jesteśmy w Podskalu dokładnie. No i przyjechaliśmy łowić, nie wiem, krąpie, mam nadzieję, chciałbym krąpie łowić, no jak coś się trafi większego, to by było fajnie. Zanęty i glinę, no to mam tak 4 paczki gliny rzecznej, paczkę argilli i do tego 2 kg zanęty jakiejś zwykłej nawet, jaką ja mam, a Gutkiewicza chyba. Gutkiewicza z tej taniej serii, jedna jest rzeka, druga jest leszczowa. Woda jest piękna i mam nadzieję, że ryby dopiszą dzisiaj.
Jakie zestawy dzisiaj przygotowałeś?
15, 20 i 25 gram.
A spławiki stosujesz typu?
Jak coś będzie szybciej płynęło, to może albo leszcze wejdą, to zmienię na cięższy. Co?
Jaki spławik, jaki to jest typ spławika?
To są liście Sergiusza. Głównie na tych spławikach łowię.
Przypon, hak.
Przypon. Haczyk mam 12 teraz, ale... Aha, branie było. Ale zmienię chyba na mniejszy, bo coś zaczęło się dziać. Żyłka główna jest 17, chyba mam albo 16. A przypon nie wiem.
Bo mam niepodpisane. Na rzekę nie podpisywałem. Ale było branie teraz.
A jakie masz dno w ogóle?
Prosty, tam jeden jest taki mały dołek. A tak to w miarę proste. Ale bez kamieni.
Bez kamieni, czyli dno piasczyste bardziej, tak?
Bez. Aha. Bez żadnych kamieni, zawad. Więc zestaw ładnie się prowadzi.
Często łowiłeś na Wiśle?
Nie, rok temu to byłem parę razy.
Jaka ryba dominowała?
Raczkuję dopiero w łowieniu na rzece.
A jaka ryba dominowała, jak byłeś na Wiśle? Co łowiłeś szczególnie?
No to głównie to krąpie, brzany, świnki i certy. Leszcza tam jednego może złowiłem przez cały okres, co jeździłem, ale świnki, bardzo ładne świnki tu. Znaczy nie tutaj, tam niżej trochę. Bardzo ładne świnki się ciągnęło. No i dużo ryb miałem, których po prostu no, nie byłem w stanie wyciągnąć.
Czyli to były już takie ryby olbrzymy.
No już konkretne, a poza tym no sprzęt nieprzygotowany, nie? To jest druga rzecz.
I gdzie najczęściej łowiłeś na Wiśle?
Ale no to w Opatowcu, bo najlepszy dojazd tam jest. U nas nie ma mniej gdzie łapać na tyczkę. Ciężko jest z miejscówkami. A tu jestem pierwszy raz. Dobrze, że Adaś mi pokazał to miejsce, bo pewnie bym tu nigdy nawet nie wiedział o tym miejscu.
A miejsce wydaje się być fajne.
Nie, fajnie, fajnie jest. Dojazd dobry nad samą wodę praktycznie. A
Co zakładałeś na hak?
teraz mam na samą pinkę i białe. A jak wejdą mi leszcze ewentualnie, no to czerwone cięte gnojaki podam.
Kukurydzę stosowałeś dzisiaj?
Mam kukurydzę, ale jeszcze nie dawałem. Zobaczę.
To wszystko w zależności od intensywności brań, tak?
No zobaczę, co będzie wchodziło. Na razie mam jakieś tam pojedyncze brania, ale to krąpi same.
Tyczka, jaka dzisiaj odległość?
11.
11.
Na 13 jest taka sama głębokość.
A konsystencję zanęty jak robiłeś? Mokro?
Wodą, tylko wodą domaczałem.
Ciężko czy tylko wodą, tak?
Kleju nie używałem w ogóle.
Jakieś atraktory czy coś, czy proste łowienie?
Nie, nic, nic, żadnych atraktorów.
Czyli po prostu spaki, zanęta, glina, tak?
To co jest. Ja nie przywiązuję do zanęt na rzekę jakiś... O, jest ryba. Widzisz, donęciło się, Adaś.
Dokładnie, ja na razie jeszcze nie rzucam, wyjdę za chwilę. Liczyłem na to, że...